Siemano, siemano. Jestem u królików. Tu jest ta nowa samica. Mlecze dostały. I po 2 tygodniach daję relację z tych oto maluszków. Ostatni raz 2 tygodnie temu je nagrywałem. Tu jest szarak. Tam o biało-czarny. Tu jest o ładny szarak taki. Samica się stresuje jak zwykle. Taka ona jest. I tu są młode. I ta półroczna około starszyzna. I tu są młode. Ten ma fajne klapnięte uszy. A reszta młodych, o tu jest ten młody z tego gniazda też. Szarek ładny. I reszta się tutaj pochowała. I tu jest też ten biało-czarny. I tylko jedyny ma na ten moment klapnięte uszy, baranie. A tu jest ten sam jest piękny mój, który będzie zmieniany za jakiś czas. Zobaczymy, co z tą samicą wyjdzie. Jak ona jest kocna od poprzedniego hodowcy, to od niej sobie zostawię młode samiczki. I wtedy może ten oto kawaler będzie je zapładniał. Także taki jest plan, żeby po niej sobie zostawić młode. Ją później sprzedam. Wtedy jak on po nim i po niej też zostawię później już młode, to później jego prawdopodobnie sprzedam albo coś z tego wybiorę. Także tak to ładnie wygląda. O, sobie zajadają. Piękne króle. Tu jest o, z tego gniazda, co ten czarny, ta biało-czarna. I jeszcze gdzieś jest jeden czarny się schował. Także tak to wygląda. A tu jest nowa klatka. Tak wygląda nowa klatka. Także pozdrawiam.